Dzień dobry. Pozwólcie, że jak zwykle zacznę zajęcia od zasiadania na moim pięknym krzesełku. Słuchajcie, dzisiaj kontynuować będziemy zajęcia z makramami. Dziś będziemy doskonalić technikę wiązania węzłu makramowego płaskiego. To jest ten węzeł, który uczyliśmy się tworząc te piórka, czy, czy jak wolicie listka. Tak wyglądało to na listku. Tak ten ścieg makramowy płaski wygląda na bransoletce, którą już ktoś wykonał tutaj u nas na pracowni. A dzisiaj poćwiczymy sobie, tworząc breloczek do kluczy. Co potrzebujemy? Jakąś matę. Wiem, że Robert wykorzystywał chyba sklejkę czy jakąś grubą tekturkę i u dwa sznurki. Ja mam takie około sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów, dosyć grube sznureczki, ale możecie wykorzystać wełnę. Najlepiej, żeby to była taka wełna bardziej sznurkowa lub jakiś grubszy sznurek, taki szpagat, coś w tym stylu. I tak jak robiliśmy przy y, piórku, zwijamy sobie sznurki na pół i ten krótszy, bo ja mam, y, a nie, zwijamy sobie sznureczki na pół i koniecznie poszukajcie gdzieś w domu jakieś kółeczko, bo to nam się przyda do breloczka. I na ten, i na to kółeczko, ja rzeczywiście, to jest autentycznie kółeczko od breloczka, po prostu miałam w domu jakiś stary brelok i go rozbroiłam. W ten sposób zakładamy sznurki na kółko. Przekładamy złożone na pół sznurki przez kółko i tutaj przekładamy koniuszek i tworzymy taką pętlę. Tą pętlę zakładamy na koraliki mi tu biegają, niesforne, bo też nam się dzisiaj koraliki przydadzą z dużymi dziurkami, ale o tym po tym. Yy, Tutaj mocuję, ja, ja takimi klamerkami mocuję, klipsami, które podkradłam pani Gosi Garbarek, ale oddam, to, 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 to w takim razie nie jest podkradanie, tylko pożyczka. I w ten sposób mocujemy nasze sznureczki. Te dwa dolne sznurki i te dwa środkowe sznurki, te dwa środkowe sznureczki mocujemy tak samo, jak mocowaliście, kiedy robiliśmy piórko. Czyli ja sobie to mocuję tą klamerką, a wy możecie czy taśmą samoprzylepną, która też nam się dzisiaj przyda. I to są te boczne sznurki, odkładamy w ten sposób. I ja wam tylko przypomnę, jak tworzyliśmy piórko, to my braliśmy takie dwa sznureczki i składaliśmy je na pół. Wyobraźcie sobie, że to są te sznurki.
I składaliśmy je i wkładaliśmy w taki sposób. My teraz będziemy robić w ten sposób. Popatrzcie. Ten długi sznurek z lewej strony, nazwijmy go jedynką, wkładamy pod spód, przytrzymuję tu palcem i wrzucam go tak do góry, jakby ramię podniosi, ręka się podnosiła do góry. Drugi sznurek z wierzchu wkładam w tą dziureczkę i popatrzcie, jak zaciągam, widzicie to? Wolniutko zaciągam, tworzy się taki sam supeł, jak tworzyliśmy przy piórku. Ta strona szła od spodu, czyli teraz ta strona pójdzie od spodu. Przekładam od spodu i przerzucam do góry, a ten z góry wkładam w tą pętelkę, która powstała i zaciągam. Teraz zobaczcie, z tej strony wkładam z dołu i zarzucam do góry. Drugi sznurek biorę i wkładam w to powstałe oczko w dół, chwytam obydwa końce sznureczków i zaciągam. I teraz zobaczcie, powstało raz, dwa, trzy, ten szedł górą, czyli yy, tak, w ten sposób. I teraz popatrzcie, teraz coś śmiesznego. Odpięłam tą klamerkę, te sznurki mam troszeczkę za długie i teraz będziecie potrzebowali coś, o czym napisałam w artykule, koraliki. Mogą być to koraliki drewniane, ja mam z jakichś starych korali. Dobrze, żeby były troszeczkę większe dziurki. I popatrzcie. Biorę koralik i żeby przełożyć te sznureczki, no jest pewien problem. Mamy na to sposób. Biorę sobie taśmę. Może to być taśma samoprzylepna, taka przeźroczysta lub papierowa, taka ym, często do remontów jest używana. Ja sobie wezmę, o tu mam odcięty kawałeczek tej, spróbujemy. I zobaczcie, naklejam na końcówkę i tworzę taki, owijam końce tych, bardzo ciasno owijam końce sznureczków, tworzę taką jakby igiełkę. Jak wam tu pokazać? O, widzicie? Trochę mi taka miotła okropna na końcu została, to ją przycinam. I zobaczcie, spróbujemy teraz, dobrze dociągam, zobaczymy, czy ja to dobrze zrobiłam. I wkładam koralika. Musimy to przełożyć, to musi przejść, nie ma mowy. Kręcę, kręcę. W której ręce ence pęce. Proszę bardzo, proszę, proszę. Zaraz wchodzę w kadr. I w ten sposób nasz koralik się nanizał. Proszę, jak się nanizał koralik, to przypinam z powrotem bazowe sznurki. Trochę to trwa jednak, myślałam, że to szybciej nam pójdzie, ale pani Ania tu dzisiaj... A bo to przed...
Tak, jestem w kadrze, jestem. To była góra. To teraz tu będzie dół. Popatrzcie, dół przekładam i robię to samo. I góra. I leciutko zaciągam z dwóch stron koralika. O, popatrzcie. I teraz z tej strony będzie dół. Przytrzymuję paluchem. Drugi koniec sznurka. Pach. Zawsze zaczynajcie od tego dołu. Wtedy to wychodzi najlepiej. Dół, góra, zaciągamy. Dół, przerzucam do góry. Zobaczcie, stworzył się, stworzyła się pętelka. Wkładam z góry. Zaciągamy. I tak, to była góra, czyli tu będzie dół, góra, zaciągamy, dół, góra, zaciągamy, puszczamy i tworzymy jeszcze jeden koralik. Zakładamy, żeby było fajnie. Słuchajcie, w ten sposób, jak tak byście się pobawili, to jak już sami widzicie, można stworzyć, można stworzyć bransoletkę. Dwa ładne uchwyty. Ja tu spojrzę. Tu była góra, czyli tu będzie dół, góra. Ja już jedną taką, taki breloczek stworzyłam. Pokażę Wam na zdjęciu. Ten będzie troszeczkę inny. Pach. Zachęcam Was. Słuchajcie, niezwykle to wycisza. Fantastyczna zabawa. I ostatni koralik, troszeczkę inny. A czemu by nie? A jak się bawimy, to na całego. Jakbyście robili bransoletkę, to musicie pamiętać, żeby sobie liczyć, ile zrobiliście, żeby odległości między koralikami były tutaj troszeczkę... O, zaraz, zaraz, bo troszkę pokręciłam to. O, nakładam. Jak widzicie, troszeczkę to trwa. Spojrzę, gdzie była góra. Góra była tutaj, czyli tu będzie dół do góry. Zobaczcie, to tak jakbyś rękę podnosił, ludzik z rączkami. I ta rączka do góry. Zaciągamy delikatnie. Dół, górą w dół, dołem w górę, górą w dół. Ależ tylko tak się nauczyć i zobaczcie, jak to fajnie idzie. Dół, Góra. No chciałabym zobaczyć, jak Kaśka zrobi tą pracę. Ewa, oj, tu zrobiłam błąd, muszę poprawić. Zobaczcie, ja już zauważyłam, że zrobiłam błąd. O, nie ma żadnego problemu, żeby ten błąd poprawić. Tak, tutaj szła z tą rzecz, ta górą, czyli teraz musi iść dołem. Dobrze zrobię, czy nie? Tak, tak. I teraz ostatni supełek, ponieważ nie chcę. Oczywiście my możemy, jaki chcecie, ten, ten tu dociągnę dosyć mocno. Odcinam. Wy możecie sobie ten breloczek robić jaki długi chcecie. Jeśli macie wełnę i możecie ją rozczesać, to możecie rozczesać i na końcu zrobi się frędzel. Mój breloczek będzie wyglądał w taki sposób. Wystarczy dołożyć do niego kluczyki. Tadam. Możemy z tego stworzyć breloczek. Proszę bardzo. I popatrzcie. I w taki sposób powstał śliczny breloczek. Jak będziesz chciał robić dalej, możesz z tego zrobić bransoletkę. Życzę udanych potyczek z makramami. Z niecierpliwością czekam na wasze prace. Dbajcie o siebie i swoje rodziny. Pa, pa!